Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dziś odwiedzimy Baro, który rezyduje na plutonowym przekaźniku Orcus. A więc co Baro ma tym razem nowego dla nas? Bazgranina Keydrive już nas wita, jest to coś nowego, wcześniej tego nie było. Mody pod obrażenia tnące dla broni białej, pistoletów i strzelb. Elektryczny nabój Prime, czyli obrażenia elektryczne dla naszej strzelby. Są również skórki do strzał, do Mirage, do Tigrisa. Emblemat przywódcy stada, Zylok, maczeta w raid, zestaw nagolenniki, naramienniki, napierśnik Edo Prisma, ornament, figurka Baro, coś dla naszego operatora, zestaw Ki'Teer dla naszego strażnika, czyli maska, ogon i skrzydła, relikty Axi V8 na Volta, misja na Inarosa i sygnał pustki. Warto tutaj również wspomnieć, że jestem Inarosem Prime u Baro, więc pewnie dlatego ma sygnał pustki Baro. Pewnie znowu jest jednorazowy, czyli możemy go kupić tylko raz. Ale czy będzie co 2 tygodnie? Nie wiem, zobaczymy za 2 tygodnie. Ale co warto kupić? Na pewno elektryczny nabój Prime Zyloka, który dochodził nawet do 100 platyny i jest takim większym zarobkiem, jeżeli o to chodzi. Maczetę w raid, jeżeli chcecie zarobić troszkę mniejsze wartości, ale zawsze coś, także maczetę jak najbardziej możecie sobie kupić. Oczywiście relikty Axi V8, ponieważ Axi warto mieć, a Volt też swoje kosztuje, także warto to sobie kupić. I oczywiście misję na Inarosa, ponieważ Inaros bardzo dobry Warframe, jeżeli nie macie go w wersji Prime, a zwykłą wersję zawsze później możecie oddać do Helmita, żeby wyciągnąć z niego jego umiejętność. Także to by był cały Baro, a jak wam się podoba, możecie dać znać w komentarzach.
Mało wam Warframe w moim wykonaniu? Chcielibyście ze mną pograć bądź też pooglądać więcej, dowiedzieć się czegoś, zapytać o coś? To zapraszam na moje codzienne streamy na Twitch TV, zawsze od godziny 18 gram z moimi widzami. Są też codzienne giveawaye, więc można coś wygrać. Warto również odwiedzić opis tego materiału, znajdziecie tam przydatne linki do wiki, forum, moich kont społecznościowych, a nawet i giveawaye. Posiadacie wiedzę na temat Warframe? Chcecie się przysłużyć, wspomóc polską społeczność? Zapraszam do wsparcia polskiej wiki Warframe. Razem możemy stworzyć kompletną bazę informacji na temat Warframe. Także dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam i do zobaczenia na streamach, bądź do usłyszenia w kolejnym filmiku.